Ogród, w którym rośnie europejskie drzewo roku. Jedno z najpiękniejszych i najbardziej zielonych miejsc spacerowych na Dolnym Śląsku. Dziś z programem Unikalny Dolny Śląsk odwiedziliśmy Arboretum Wojsławice. Dzień dobry Państwu, Agnieszka Kapłon-Kulik. Zapraszam, trwa piknik unijny. Świętujemy 20 lat, od kiedy Polska przystąpiła do Unii Europejskiej. Ze mną profesor Zygmunt Kącki, dyrektor Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Wrocławskiego, Wydział Biologiczny. I tutaj w Arboretum Wojsławice wiele się zadziało przez te ostatnie 20 lat, w dużej mierze dzięki pieniądzom z Unii Europejskiej.
Tak, stoimy przy niezwykłym projekcie, który właśnie został sfinansowany i chyba najlepiej te pieniądze zostały wydane, ponieważ powstał Polski Ogród Milenijny. Ogród, który też upamiętnia 1000 lat od Wielkiej Bitwy o Niemcze, w której to Polacy wygrali, ale dzięki temu też przesłanie jest takie, że my możemy też dużo wnieść do ogrodnictwa, do kultury, do też takim pokazać to dziedzictwo ogrodnictwa polskiego oraz chronić przyrodę. Więc ogród ten łączy dwa te elementy: ochronę przyrody i właśnie prezentuje, pokazuje, jak bardzo różnorodne i bogate są zbiory roślin, które powstały dzięki ciężkiej pracy selekcji ludzi pochodzenia polskiego, Polaków, czyli dorobek polskiego ogrodnictwa. Wyjątkowa sprawa, jest to jedyny taki ogród w Polsce, który też właśnie zyskuje swój wygląd dzięki funduszom unijnym.
Łączymy tutaj kilka funkcji. Oczywiście ogród jest przepiękny, więc jest to funkcja estetyczna, do tego funkcja naukowa, bo badacie ciągle i chronicie to nasze dziedzictwo. No i funkcja historyczna, bo opowiadamy o tym, co udało się osiągnąć w minionym wieku ogrodnikom polskim, ale i współcześnie.
Tak, to jest piękne podsumowanie tego, jakie jest przesłanie tego ogrodu. My oczywiście go ciągle rozwijamy, wzbogacamy, ponieważ prace ogrodnicze ciągle trwają. Ludzie wykształtują nowe odmiany, które w tym ogrodzie znajdują swoje miejsce. Znajdziecie tutaj Państwo przegląd wszystkich właściwie grup systematycznych roślin, jakie mają znaczenie użytkowe. Również drzewa owocowe, również drzewa, krzewy i pnącza takie jak kiwi, truskawki, czyli wszystko to, co możemy postrzegać, też uprawiać w swoich ogrodach. Ale ten element najważniejszy, ten element, który następnym pokoleniom zabezpiecza pulę genową roślin ginących i zagrożonych, no stanowi tutaj rzecz wyjątkową.
Dodam, że chronimy jeden z taksonów, który jest tylko na Dolnym Śląsku, mianowicie mieczyka, który się ma piękną nazwę sulistrowickiego. Jest to mieszaniec mieczyka zwyczaj, mieczyka dachówkowatego i mieczyka błotnego. Więc tylko u nas udaje się go utrzymywać.
Ale piękny klimat nam zrobili za nami. Hodowla, uprawa zachowawcza to jest ta sprawa, na którą warto zwrócić szczególną uwagę.
Zadaniem ogrodu botanicznego jest ochrona zagrożonych i rzadkich gatunków roślin. I tutaj właśnie w Arboretum prowadzimy ochronę takich gatunków i dzięki funduszom europejskim udało nam się stworzyć kilka nowych kolekcji zachowawczych, takich upraw zachowawczych, które liczą ponad 500 okazów. Są to rośliny, które zostały stworzone z nasion, które pozyskane były w naturze, więc nie są genetycznie w żaden sposób zmienione. Dzięki temu, jeżeli w naturze te gatunki będą zagrożone, mogą okazy, które rosną u nas w Arboretum, posłużyć do wzbogacenia tych kolekcji rosnących w naturze. Między innymi mamy gatunki, które rosną na terenach wilgotnych, na przykład mieczyka błotnego, ale mamy też gatunki murawowe, jak na przykład właśnie len austriacki. Mamy też piękną kolekcję brzozy karłowatej, wierzby borówkolistnej. Również mamy gatunki typowe dla muraw kserotermicznych, czyli na przykład pajęcznicę liliowatą, dyptam jesionolistny, kosaćca bezlistnego. Oprócz tego jeszcze gatunki torfowiskowe, jak na przykład rosiczka okrągłolistna czy rosiczka pośrednia.
Piknik unijny w Arboretum Wojsławice. Tu dziś jesteśmy i tu Państwa zapraszamy do godziny 18. Bardzo dużo atrakcji. Choćby spacery po polskim ogrodzie milenijnym. Można samodzielnie, można z przewodnikiem. Kino plenerowe, kiermasz produktów regionalnych, gry, zabawy dla najmłodszych. Wystarczy przyjść i korzystać. Arboretum Wojsławice to jednostka Uniwersytetu Wrocławskiego. Uczelnia od lat zmienia się dzięki środkom unijnym. W Arboretum doskonale odnajdą się miłośnicy natury, ale dla tych, którzy wolą książki, dobrą architekturę, przygotowaliśmy coś specjalnego, czyli spacer po Bibliotece Uniwersyteckiej.
Moim zdaniem największym sukcesem jest to, że ponad 5,5 tysiąca najcenniejszych obiektów starodrucznych, rękopisów, map, muzykaliów zostało opracowanych merytorycznie przez zespoły pracujące w bibliotece. Obiekty zostały często naprawione, zostały zeskanowane i umieszczone w sieci. Dzięki temu to dziedzictwo kultury regionu i Europy, tak nazywał się projekt, Same cimelia są dostępne praktycznie każdemu, kto wykaże zainteresowanie nimi. W kraju, za granicą, naukowców, regionalistów, ludzi w ogóle zainteresowanych kulturą. Dostęp do tego jest bezpłatny, równy dla każdego. Wystarczy tylko mieć komputer i wiedzieć i chcieć zobaczyć to w sieci. Zbiorów dotyczących naszego regionu nikt inny nie posiada w takiej liczbie i w takiej jakości. Bardzo ważne jest, że w projekcie istotną, czy nawet lwią częścią tych pieniędzy to był zakup sprzętu do digitalizacji, czyli skanerów różnej wielkości do obiektów malutkich albo bardzo wielkich do formatu A0. Posiadamy ponad 300 tysięcy starodruków. To jest liczba, która robi wrażenie na każdym z całego świata, bo jest to jedna z największych kolekcji starodruków w ogóle na świecie, nie tylko w Europie.
O, muszę przyznać, że 300 tysięcy starodruków to imponująca liczba i z pewnością dużo materiału do przeanalizowania przez naukowców. Wydaje mi się, że więcej pracy mają tylko ci, którzy zajmują się gwiazdami. Odwiedziliśmy Ośrodek Edukacji Astronomicznej w Białkowie i no, dzieje się sporo. Proszę spojrzeć.
Ośrodek zlokalizowany jest w malutkiej wiosce Białków, około 15 km na zachód od Żmigrodu, w zupełnym odludziu. Niezwykle wizjonerska, niezwykle nowatorska idea zbudowania nowoczesnego ośrodka edukacji, która powstała we współpracy pomiędzy Uniwersytetem Wrocławskim a Gminą Wińską, była możliwa do zrealizowania dzięki wspólnemu wysiłkowi finansowemu Unii Europejskiej i Uniwersytetu Wrocławskiego. Dzięki temu podupadły dom rodzinny astronoma Leo von Wójcikowskiego został przekształcony w bardzo nowoczesny ośrodek edukacyjny, wyposażony w najnowsze metody multimedialne, w narzędzia, stoły prezentacyjne, laboratoria, planetarium cyfrowe, dzięki któremu przedstawiamy młodzieży najnowsze osiągnięcia zarówno w astronomii, jak i w fizyce, naukach pokrewnych.
Pokazujemy, że niezależnie od tego, czy urodziłeś się w małej wiosce w Głębowicach, w małym miasteczku w Wińsku, czy też urodziłeś się w Paryżu, droga do gwiazd stoi tak samo przed tobą otworem. Nie ma praktycznie górnej granicy twoich marzeń. Granicą jest niebo.
Z nieba spadamy z powrotem na ziemię, choć do spraw wcale nie przyziemnych, a tak samo pięknych i zachwycających, bo gwiazdy są także w wojsławickim ogrodzie. Do takich należy z pewnością Buk Serce Ogrodu, czyli Europejskie Drzewo Roku 2024. Tomasz Dymny z Arboretum Wojsławice z nami. Czym zachwyciło jurorów właśnie to drzewo?
Przede wszystkim pewnie pięknym pokrojem i zabarwieniem liści. To drzewo monumentalne ma ponad 200 lat. Możemy sobie wyobrazić, 200 lat temu ktoś przywiózł i posadził tutaj na terenie tego parku drzewo o purpurowo-czerwonych liściach. To jest coś niesamowitego. Jak drzewo może mieć inne zabarwienie liści niż zielone. Drzewo, które przeżyło pierwszą wojnę światową, drugą wojnę światową, przeżyło bardzo dużo różnych historii. Gdyby potrafił mówić ten Buk, pewnie dużo historii by nam opowiedział. Piękny, monumentalny, sędziwy, okazały, rośnie w zabytkowej części ogrodu. No i każdy z turystów, kto przybywa do Wojsławic, no odwiedza go, idzie przywitać się z tym bukiem i oddać mu taki cześć i hołd.
W zabytkowej części ogrodu, bo należy wspomnieć, że Arboretum Wojsławice ma właśnie już ponad 200 lat, 62 hektary, olbrzymi teren, na nim bardzo ciekawe rośliny, choćby kolekcje narodowe. To wyjaśnijmy widzom, czym są te kolekcje narodowe.
Obecnie w Wojsławicach mamy 7 kolekcji narodowych, czyli są to zbiory roślin, które charakteryzują się największą ilością gatunków i odmian. Jest wspomniana kolekcja właśnie różaneczników, starych poniemieckich, ponad 100-letnich okazów. Są piwonie, które właśnie teraz zaczynają swoje kwitnienie. Są barwinki, są hortensje, są rośliny z rodziny oczarowatych, są bukszpany. Bukszpany, które kojarzymy z naszych ogrodów. Wydaje nam się, że mamy tylko jeden bukszpan. W Wojsławicach mamy ponad 150 odmian i gatunków bukszpanów. To jest coś niesamowitego.
To ogród, w którym także troszeczkę strefy oddajecie, bo mamy i torfowiska, i wzgórza, i trochę zaciemnione dolinki. Tam również znajdziemy te rośliny, które są odpowiednie do takiego podłoża.
Dzięki Temu kształtowaniu właśnie terenu i ten mikroklimat, który występuje w Wojsławicach, udaje się uprawa gatunków, które w innych częściach Polski no niestety nie mają szansy na przetrwanie. Dlatego możemy się pochwalić i poszczycić wyjątkowymi, unikatowymi też roślinami, chociażby z Ameryki Południowej, przepiękne gunery, które otwierają, wyrastają na wiosnę przepiękne, wielkie, ogromne liście. Najstarsze klony palmowe w Polsce, sośnica japońska, szydlica, mamutowce. Także można wymieniać i wymieniać tych gatunków.
I piwonie, które mnie szczególnie zachwycają.
Jest to największa kolekcja piwoni w Polsce, jedna z większych w Europie. Przepięknie teraz zaczynają kwitnienie. Piwonie różnią się nie tylko barwą kwiatów, ale też kształtem. Mamy piwonie o kwiatach pojedynczych, japońskich, anemonowych, pełnych, półpełnych. Także szeroki zakres jest tych odmian i gatunków piwoni i każdy znajdzie coś do swojego ogrodu. Co ciekawe, od kilku lat obserwujemy, że piwonie na nowo zaczynają wracać na salony. Kojarzyły nam się przez wiele lat z kwiatami z ogrodów wiejskich, jednak tej nowej generacji odmiany, odporne na deszcz, niekorzystne warunki, coraz częściej i chętniej są sadzone w naszych ogrodach.
Ale też nam nie straszny, co widać. Jesteśmy tu, jest wiele osób, bo Arboretum Wojsławice zachwyca o każdej porze roku, a także, no właśnie, każda pogoda jest odpowiednia. Jeszcze na sam koniec, w najbliższym czasie jakie wydarzenia planujecie?
Już za tydzień odbędzie się święto różaneczników, w czerwcu święto piwoni, no i w lipcu chyba tak najbardziej wyczekiwane takie wydarzenie jest to święto liliowców. W Wojsławicach znajduje się największa kolekcja tej grupy roślin w Europie. Jesteśmy amerykańskim ogrodem pokazowym liliowców i to też jest chyba jedna z najbardziej rozpoznawalnych kolekcji narodowych w Polsce.
Zapisujemy różaneczniki, piwonie, liliowce, to wszystko w kalendarzu warto uwzględnić. Zapraszamy również dzisiaj do godziny 18. Piknik europejski, deszcz nam nie straszny. Zamówiliśmy słońce, może za chwilę się pojawi. Cóż, drodzy Państwo, żegnamy się z tego pięknego miejsca. Dodam tylko, że Arboretum Wojsławice można odwiedzać do 27 października.